Kurde, jeden na drugiego pokazuje, no. Patrzcie, teraz będą zwalać jeden na drugiego. No zaraz, my zaraz tu poznamy wszystko, ale najpierw na przód. I ja se też musiał, ja se musiała i dzisiaj muszę se potańcować. A co? A wy? Też. No to łatwo. To powitajta, pokażcie, kiwamy się i w lewo, i w prawo. Hopa! Zobaczymy, który tutaj stolik się najpiękniej bawi.
Heca, heca, koło pieca ciele nie pobodło, matula mnie smarowała, ale nie pomogło.
Ociołchy tam znają.
I ose musiał, bo mi się porosał, hej mości panowie, kapelusz na głowie.
I ja Teraz my. I ja se musiała, bo mi się rusała, hej mości panowie, chusteczka na głowie. Hopa! Ha, ha, ha! Bo widzę, panie się tam znają wszystkie zwrotki. To chyba posłanki, tak? Nie? Całą piosenkę znają. Hopa!
Jakem służył u kowala, uczyłem się dymać. Kowal właził na kowalkę, a ją musiał trzymać. I ose musiał, bo mi się porosał, hej mości panowie, kapelusz na głowie.
I ja Dziewczyny, śpiewamy! I ja se musiała, bo mi się rusała, hej mości panowie, chusteczka. Kurde, gdzie ja mam chusteczkę? To ta cała integracja normalnie mi gdzieś zginęła chyba. No. Hopa! Ale kiwamy się! I w lewo, i w prawo! Ha, ha.
Już nie będę taki głupi jak w zeszłą niedzielę. Dziewczyny mnie całowały, a ja stałem jak ciele. I ose też musiał, bo mi się porosał, hej mości panowie, kapelusz na głowie.
Teraz my! I ja se musiała, bo mi się rusała, hej mości panowie, chusteczka na głowie. Hopa! Ha, ha, ha! Hej! Brawo dziewczyny! Tu jakiś zespół mamy fajny, ojej! Już nie będę taka głupia jak w zeszłą niedzielę. Chłopaki mnie całowali, a ja stałam jak ciele.
I ose też musiał, bo mi się porosał, hej mości panowie, kapelusz na głowie.
Uwaga! I ja se musiała, bo mi się rusała, hej mości panowie, chusteczka na głowie. Hopa! Wielkie brawa dla zespołu Echo. A macie menadżera, czy nie macie?